Dzień dobry. Tego Q&A tak naprawdę miało nie być, ale pod ostatnimi filmami z Niemiec, z Azorów i pod tym takim z ciekawymi miejscami w Polsce i blisko granicy pojawiło się tyle pytań, komentarzy, że stwierdziłem, że nie mogę nie nagrać Q&A jeszcze przed wylotem do Nepalu, który jest za 2 dni. Swoją drogą plecak już spakowany, a tak naprawdę mój plecak jeszcze jest pusty, na szczęście Marta spakowała i mam co pokazać w kadrze. A drugi powód jest taki, że jest Was tutaj już 20 tysięcy i strasznie szybko Was przybywa ostatnimi czasy. Także rozgośćcie się, nowi widzowie, jest nam bardzo miło z tego powodu. A jak jesteście ciekawi, co się dzieje u nas w Nepalu, to zapraszam na stories na Instagram. W tym momencie powinniśmy już zejść z gór, bo byliśmy na Annapurna Base Camp na takim 10-11-dniowym trekkingu. Nie wiem, czy się udało, no troszeczkę boję się, szczerze mówiąc, o swoje kolano, ale mam nadzieję, że się uda. Udało. Może jak to się dziwnie mówi o sobie z przeszłości. Z przyszłości. W przeszłości. Dobra, lecimy dalej. Opowiesz kiedyś, w jaki sposób kręcisz ujęcia dronem, gdy jedziesz sam rowerem? Nie jest to lekkie, powiem szczerze, i miałem parę gleb, parę razy, często nawet wypada mi telefon z kontrolera, no i raczej staram się to robić rzadko. No jeśli jadę sam, tak jak teraz byłem w Niemczech, jakoś chciałem się pokręcić, to po prostu kładę się łokciami na kierownicy. Jeśli się przypatrzycie we wszystkich ujęciach dronowych, kiedy jadę i kamera leci ze mną, to się opieram na kierownicy. No i po prostu sobie robię jakiś przejazd, nie? Pedałuję w tym czasie. Dobrze, jak droga jest prosta, żeby się nie wypieprzyć. No i w tym samym czasie jakby steruję dronem, nie? Tak to można. Gorzej jak nie ma fajnego asfaltu i jest jakiś taki, powiedzmy, szuter czy kamienie i chce się nagrać, no to wtedy jest ciężko i żeby to ujęcie było też płynne, żeby to nie rwało tymi joystickami podczas wstrząsów, no to to jest naprawdę trudno i czasem kończy się to niestety glebą. Kompletnie się nie czuję, że film trwa 15 minut, świetnie się ogląda, będzie w najbliższym czasie jakiś dzień dobry. Film z serii Dzień Dobry już był na początku wyjazdu z Nepalu. Do Nepalu puściłem film z Azorów i mam zmontowany jeszcze jeden, który puszczę za niedługo. Dzień dobry z Niemiec. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. No super film, a propagowanie roweru wychodzi Tobie tak, że kilka miesięcy temu przypadkiem trafiłem na Twój film o łosiach na Podlasiu. Później były kolejne filmy, aż w końcu kupiłem rower, bagażnik na dach auta, uchwyty rowerowe, fotelik dla dziecka i na majówkę pojechaliśmy w Karkonosze z dwoma kółkami na dachu. Pozdrawiam. Dzięki wielkie, naprawdę lubię takie komentarze. A nie Gujana Francuska. A przypadkiem Gujana Francuska. Gujana Francuska też jest. Poczytać o Gujanie Francuskiej. Gujana Francuska jest jeszcze bardziej wysunięta na zachód i należy do Unii Europejskiej. Czy coś źle rozumiem? Nie, nie rozumiecie nic źle, to jest mój błąd. Powiedziałem w odcinku z Azorów, że Azory są najdalej wysuniętym kawałkiem Unii Europejskiej na zachód. No i srogo się tutaj pomyliłem, nie wiem skąd mi się wzięła ta informacja, przepraszam bardzo. Gujana Francuska jest najdalej wysunięta na zachód. W ogóle najdalej wysunięta od Unii Europejskiej. Gdzie zgubiłeś Martę? Takie pytania często się pojawiają, kiedy Marty nie ma. No niestety sytuacja jest u nas taka, że ja robię to, co robię, czyli filmowanie, fotografię i to wszystkie tworzenie rzeczy do sieci na pełen etat Marta pracuje. Marta ma niestety ograniczoną ilość dni wolnych w roku, ale robimy co możemy, żeby jeździć razem jak najwięcej. No wiadomo, co jakiś czas Marty nie będzie w odcinkach, będę tylko ja, no ale w Nepalu już jesteśmy razem. Chociaż też nie do końca, bo ja zostaję tam 2 tygodnie dłużej niż Marta. Super umiejętność filmowania, ale coś brakuje w Twoich vlogach. Może jesteś trochę zbyt poważny. Krótka przerwa techniczna, właśnie mi się zaciął komputer. Bardzo fajny kanał, takiego brakowało mi w zakładkach. Dziękuję bardzo. W ogóle dziękujemy za te wszystkie komentarze, one są tak mega miłe i ten jest tylko przykładem, jest ich naprawdę dużo pod ostatnimi filmami. Wielkie dzięki za to, naprawdę bardzo, bardzo doceniamy. Czy jest jakaś metoda na tanie noclegi w podróży? Jak się spakować do sakw? W ogóle to są tak obszerne tematy, że można by na to nagrać osobny odcinek. Być może jak znajdę chwilę czasu, to zrobię. W ogóle chciałem zrobić odcinek o sakwach rowerowych jeszcze przed majówką, niestety nie zdążyłem, ale postaram się to zrobić jeszcze przed wakacjami. Taki poradnikowy o kilku modelach sakw, które miałem przyjemność i nieprzyjemność użytkować. A jeśli chodzi o noclegi, o tanie noclegi, no zazwyczaj te wszystkie metody taniego nocowania łączą się w jakimś rodzaju z barterem, czyli z jakąś wymianą czegoś. Na przykład są te stronki, nie pamiętam teraz nazwy, wrzucę Wam tu w opisie, gdzie się po prostu u kogoś śpi na farmie i ma się na przykład wyżywienie i nocleg za darmo, ale mu się pomaga na przykład w rozporządzaniu, w zarządzaniu farmą, zwierzętami, z jakimś ogrodnictwem. Są też couchsurfing i warm shower, co prawda tam oficjalnie się nijak nie zwraca tej gościnności, tej możliwości nocowania u kogoś, no ale moim zdaniem też dobrze jest jakiś obiad dla gospodarza ugotować i tak dalej, i tak dalej. Czy myślałeś kiedyś o przejechaniu rowerem całej Polski dookoła? Myślałem, ale potem policzyłem sobie, że skoro miałbym zrobić, to jest chyba 3000 kilometrów? Może więcej, 4 nawet? Teraz nie chcę strzelać, ale w każdym bądź razie w tym przedziale. Ja bardzo lubię Polskę, nie? Ale chyba wolałbym ten miesiąc, czy półtora, czy dwa gdzieś pojechać właśnie dalej, bo w 2 miesiące to możecie dojechać do Albanii i spokojnie wrócić. Wolę jednak sobie to chyba rzucać tak na raty, że jedziemy na przykład na Podlasie, robimy pętelkę tam, jedziemy na Podkarpacie, do Opolskiego, po Śląsku, gdzieś tam na północ właśnie, niż za jednym razem dookoła. Jakby nie mam takiej motywacji, żeby robić to na raz od strzału, żeby gdzieś napisać, że przejechałem rowerem Polskę dookoła. Planujesz jakiś trip po polskich górach? No to tak jak z tą Polską. Jeśli mam chwilę i jestem na miejscu, to planuję, bo to jest blisko dostępne, można bardzo szybko dojechać w jakieś miejsce i no, wydaje mi się, że nie potrzeba tutaj planować czegoś, nie? Że dobra, zaplanuję na za 3 miesiące, po prostu jak za 3 miesiące będę miał chwilę, to chętnie gdzieś wyskoczę, nie? I tak to wygląda mniej więcej zarówno z górami, jak i z tymi wycieczkami po Polsce. Świetny filmik. Pytanie praktyczne. Polecasz lub może ktoś z widzów poleci mi jakieś dobre aplikacje do Androida ułatwiające wyszukiwanie atrakcji, ciekawych miejsc? Ja nie mam żadnych takich aplikacji. Ja przeglądam po prostu różne blogi, wbijam w jakieś relacje. Czasem mi się zdarzy wpisać hashtag na przykład na Instagramie i przeglądać jakieś ciekawe fotografie po danym hashtagu albo po lokalizacji, albo wchodzę sobie w Google Earth, ustawiam sobie, tam można ustawić zdjęcia użytkowników, którzy przypinają zdjęcia w danych miejscach, no i sobie po prostu przeglądam te fotki, nie? I tak często wpadam na jakieś fajne widoki, potem wyszukuję lokalizację, no i tak sobie jakoś planuję wyjazd. Jak widzisz swój kanał za 5 lat? Jak chciałbyś, żeby wyglądały Twoje filmy i podróże? Powiem Ci, wilk na szlaku, że szczerze mówiąc nie zastanawiam się nad tym. Na razie chcę robić to, co robię. Chcę się uczyć dalej, montować. Chciałbym zrobić jakieś inne formy filmowe, być może jakieś takie bardziej reportażowe, jakieś takie może troszkę wywiady też ze spotkanymi ludźmi w podróży, takie mini wywiady, jakieś wstawki właśnie we vlogach też nie tylko o danym kraju, ale też o ludziach. Ale jak za 5 lat, to ja nie mam bladego pojęcia, wiesz, to jest tak długi okres czasu i to się może tak dużo zmienić, nie wiem, może za 5 lat pójdę z powrotem do swojego zawodu, będę się zajmował mechaniką i budową maszyn. Nie wiem, czy będę robił dalej filmy, chciałbym bardzo, ale no wiecie jak jest, no 5 lat to jest ogromnie dużo czasu, nie? Dlaczego masz tak mało subów, patrząc na to, jak jest? No wiesz co, mega mi miło i nie wiem, czy to jest mało, czy dużo. Mnie to cieszy bardzo. Cieszy mnie, jak jest was tutaj coraz więcej. No, ciężko mi odpowiedzieć na takie <laughs> pytanie, to może wy mi musicie powiedzieć. Ja nie wiem, naprawdę. Nie polecam naśladować. Chodzi o rowery. Teneryfa to nie miejsce dla rowerzystów, a już na pewno nie dla amatorów. Drogi są kręte, strome i wąskie, a samochody poruszają się zdecydowanie. No ja się z tym komentarzem totalnie nie zgadzam. Wiadomo, są serpentyny, widzieliście w filmie, że są drogi bardzo kręte, no ale moim zdaniem, no kurczę, dużo bardziej niebezpiecznie jest autem jechać na takich drogach. Znaczy ja nie mam prawka, więc może się nie znam, może jestem skrzywiony, ale no wjechać pod górę, czy nawet zjechać z krętej drogi, no to kurczę, no to jest umiejętność kierowania, którą nabywamy w wieku 4 lat, czy tam 5, 6, nie wiem, kiedy się uczy jeździć na rowerze, autem dopiero w wieku 18, chyba że się jest mną. <laughs> No i wydaje mi się, że to jest tylko umiejętność kierowania i hamowania i nie trzeba jakiegoś dużego skilla, żeby tam jeździć, więc ja się tutaj totalnie nie zgadzam i szczerze mówiąc nawet nie wiem, o co chodzi. No, Teneryfa nie jest miejscem dla rowerzystów. Ja uważam, że poza głównymi drogami, tymi takimi szybkimi, zresztą tam drogi szybkiego ruchu są niedostępne dla rowerzystów, no to jest świetnym miejscem. Jest trudnym pod względem fizycznym, bo są strome podjazdy, Więc nawet jeśli ktoś nie jeździ, to i tak tam za dużo nie pojeździ tak naprawdę. Ale nie są te drogi jakieś trudne. No nie wiem, no nie wiem nawet, o co tutaj autorowi za bardzo chodzi. Jakiej firmy masz rower do podróży? Marka, model. No ja jeżdżę dalej w tym rowerem, który miałem rok temu, czyli to jest rower składany przez firmę z Warszawy, która się nazywa Antymateria. Ciężko to nawet nazwać jest jakimś modelem, bo oni po prostu robią rowery customowe. To jest tak zwany przełaj z barankiem pod sakwy. Jest to spoko rower. Czy polecam przełaj pod sakwy? Nie wiem, baranek mi się spodobał, bardzo się polubiłem, jednak coś z tą geometrią ramy jest nie tak, że męczy mnie troszeczkę jazda na nim. Nie jest najgorzej, ale tyłek mnie boli. Nie wiem, czy to w sumie od siodełka, czy od tej ramy właśnie bardziej, no ale nigdy takich problemów nie miałem jak przez ostatni rok właśnie. 5 siodełek już kupiłem i żadne mi nie pasuje, więc szczerze mówiąc zaczynam szukać przyczyny gdzieś indziej niż w siodełku, nie? Jaki masz namiot? Szukałem namiotu na wyprawę rowerowe i zastanawiam się, co kupić, oczywiście w rozsądnej cenie. Ja mam i miałem zawsze namioty firmy Fjord Nansen. Tam to jest Sierra 2 albo Lima 3, to są, one się różnią tylko ilością wejść. Jeden ma jedno wejście, jeden przedsionek, a drugi ma wejście z dwóch stron. Polecam taki z dwoma, bo jak się z kimś śpi, no to wtedy nie trzeba przez siebie przeskakiwać, tylko każdy wychodzi ze swojej strony. No i czy te namioty polecam? No one nie są drogie. Teraz, kurczę, nie pamiętam, wrzucę wam jakieś ceny, na przykład takiego namiotu, jaki ja mam, dwuosobowego. Nie są to drogie namioty, a są naprawdę bardzo solidne. No nie są to najlżejsze namioty, niestety, ponad 3,5 kg, więc to raczej na trekking samemu tak taszczyć to by mi się nie chciało, ale na rower wrzucić to już można, nie? W jaki sposób nauczyłeś się tak fajnie montować? Znowu przerwa techniczna. Dobra, jestem ponownie. A mówiłem sobie, nie kopnij tego kubka, stawiając go na ziemi. W jaki sposób nauczyłeś się tak fajnie montować? Praktyka i oglądanie lepszych od siebie, nie? Tak bym to powiedział. No i w ogóle fajnie, że uważasz, że fajnie umiem montować. No, ja dalej uważam, że jest mnóstwo lepszych osób, no ale to motywują takie komentarze. Dzięki wielkie. Jaki rower do Nepalu jedzie tym razem? Do Nepalu chcieliśmy wjechać rowerami na 5500. Tam jest taka pętla wokół Annapurny i najwyższy szczyt to jest około 5500. Niestety chyba z tymi rowerami się nie uda, bo zresztą jak widzicie jest plecak już. No 30 euro za dzień za jeden rower, abyśmy potrzebowali go na jakieś 2 tygodnie, więc łatwo sobie policzyć, ile by to hajsu kosztowało. No i szczerze mówiąc też czytaliśmy, że ta trasa nie jest taka super, jak się to mówi, bo większość się jedzie i idzie wzdłuż samochodów, coraz wyżej te samochody podjeżdżają. No i nie ma takiego fanu, więc stwierdziliśmy, że troszeczkę zmieniamy plany i idziemy w nieco inne miejsce. Kawałek obok, ale z buta, już totalnie bez samochodów, tylko inni współtowarzysze drogi. Wyczuwam lekką nutę turbosłowianizmu. To jest komentarz chyba do filmu z Niemiec, gdzie mówiłem, że Arkona to był dawny przylądek, ostatni bastion zachodnich Słowian. No i szczerze mówiąc nie wiem, o co chodzi w tym komentarzu. Wpisałem sobie turbosłowianizm w Wikipedii i nie przetłumaczyło mi tego. Poinformowałem tylko, nie jestem jakimś turbofanem historii Słowian.
No, jako ciekawy fakt i tyle, nie? Aczkolwiek super, że kiedyś to taka kultura była, nie? I że się wywodzimy ze Słowian. Dobrze jest o tym, mi się wydaje, po prostu pamiętać. Odcinek z Azorów jak zawsze przedni, ale pieska naprawdę nie nakarmiliście. No niestety nie nakarmiliśmy, bo jechaliśmy już sami na pustych żołądkach i no autentycznie nic nie mieliśmy. Jakbyśmy mieli, to byśmy dali, nie? Ale myślę, że on sobie tam poradzi, bo tam naprawdę sporo turystów chodziło i on też dokładnie wiedział, gdzie jest parking, gdzie parkują wszyscy turyści, żeby iść tam na taki szlak obok, więc myślę, że piesek ma się naprawdę dobrze. Spokojna głowa. Mogę mieć jedną wskazówkę, masz białą, niewykorzystaną przestrzeń za sobą. To chodzi o ostatni odcinek, ten majówkowy. Wiem o tym, no po prostu jak widzicie, troszeczkę się zmienia cały czas coś za mną, bo się przeprowadziliśmy niedawno na nowe mieszkanie i no tak urządzamy. Tutaj już wisi obraz, swoją drogą fotka z Bieszczad. No a tam też coś wymyślę, coś się wrzuci na tą ścianę, tylko po prostu trzeba się ogarnąć. Myślę, że dopiero na pewno dopiero po Nepalu. A co polecacie w okolicach Podkarpacia? Jest tutaj ktoś z okolic Podkarpacia? Możecie polecić koledze, tudzież koleżance. Ja w ostatnim odcinku poleciłem Twierdzę Przemyską i Przemyśl ogólnie, no ale nie wiem, czy o takie atrakcje ci chodzi. Jeśli ktoś jest z Podkarpacia, to śmiało możecie polecić, co jest ciekawego do zobaczenia. Most Rakoc w Kromlau jest zamknięty do 2020 roku. Tak, tego nie wiedziałem, mówiąc Wam, że jest to miejsce, które warto zobaczyć po drodze. Spuścili całą tą wodę spod mostu i jakby remontują go, żeby się nie zawalił, nie? Więc na razie nie musicie tam jeździć, ale za rok ponoć już ma być otwarty i dostępny do zwiedzania. Na Jurze jest jedna pustynia błędowska przedzielona pasem lasu. Tutaj chodzi autorowi, że się pomyliłem, bo powiedziałem, że są dwie pustynie. Nie pomyliłem się, bo poza Błędowską jest jeszcze pustynia Siedlecka. Nie jest taka duża, nie jest taka znana, no ale jest, więc warto o tym wiedzieć. Z tym zadymianiem, może to CO2. A tutaj komentarz jest dotyczący ananasów na Azorach, bo tam powiedziałem, że ananasy są zadymiane, żeby kwitły i nie wiedziałem, o co chodzi. No i z tego, co tutaj doczytałem, może chodzić o niedotlenienie, że ponoć kiedy się zadymi, kiedy się zmniejszy ilość tlenu przez to, wtedy kwiaty zaczynają, wtedy rośliny, czyli ananasy zaczynają po prostu kwitnąć. W dalszym ciągu nie wiem, czy to jest prawda, niestety. Cześć, w jaki sposób dostałeś się na początek trasy? Jeśli koleją, to jak z transportem roweru? Jakim rowerem wybrałeś się w tę podróż? Cześć, czy mógłbyś rozpisać trasy? Jak do Rostoku? Gdzie spałeś? A jakiś ślad GPS to gdzie? Na te wszystkie pytania odpowiedziałem w tekście na blogu, więc jak coś, to tam zapraszam. Ale tak pokrótce, to rower miałem wypożyczany do Rostoku, gdzie startowałem, dojechałem pociągiem przez Berlin, z przesiadką w Berlinie. No a ślad GPS znajdziecie właśnie w tym wspomnianym blogowym wpisie. Czy tam zawsze jest taka paskudna pogoda? Na Azorach jest niestety często pochmurnie, dlatego też wydaje mi się, że nigdy te wyspy nie będą jakimiś takimi super turystycznymi miejscami, jak na przykład Teneryfa czy Kanary w całości, ponieważ no, nie da się tam opalać zbyt często. Jeśli się nawet popalasz teraz, to za godzinę już jest pochmurnie i to tak się cały czas zmienia. Nie jest tak, że na przykład przez tydzień masz bezchmurne niebo, nie?
Więc no niestety paskudnie bym nie powiedział, ale bywa szaroburo i pochmurnie. Pytanie o Azory następne, jak się tam dostać, skąd, dokąd i gdzie przesiadki. Ja też pisałem o tym na blogu. Zawsze takie praktyczne informacje są na blogu, więc jak coś, to tam zapraszam. Tam się dostaliśmy TAP-em, czyli portugalskimi liniami, z przesiadką w Lizbonie. Wiem, że też można Ryanairem się dostać z przesiadką w Lizbonie albo z przesiadką w Londynie. Spotkaliśmy takich Polaków, którzy właśnie tak przylecieli. I ponoć też nie jest to drogie. No, w 5-6 stówach można się zmieścić w takim okresie zimowym, jak my jechaliśmy, nie? My daliśmy chyba 600 zł. Coś takiego. No i to by było na tyle. Bardzo dziękuję za zobaczenie odcinka do końca. Zapraszam w stories na Instagrama, gdzie nadajemy z Nepalu. W ogóle zawsze zapraszam w stories, nawet jeśli oglądacie ten odcinek po jakimś czasie, bo tam zawsze coś się dzieje, staram się tam dość regularnie coś wrzucać. Być może akurat w tym momencie traficie na relację z jakiegoś innego wyjazdu. No, dzięki jeszcze raz i widzimy się w odcinku Dzień dobry Północne Niemcy, co niedługo. Pozdro!